Witam ponownie. Obiecywałem, że zrobię mały obchód, co tutaj się zmieniło u mnie. Więc no, zmieniło się. Z tego co widzicie teraz na bieżąco, to kleję styropian i robię miejsce w środku. W środku pokażę. Jest bałagan niesamowity. Może to będzie widać, może nie. Do środka Was nie będę zapraszał. Co mogę powiedzieć? Okna WK82 profil, bardzo fajny. Polecam tutaj firmę, jeżeli ktoś z zachodniopomorskiego w Tanowie, sobie poszukać. Wesa. Bardzo fajny montaż, bardzo profesjonalnie chłopaki podchodzili do tego. Wszystko naprawdę zgodnie ze sztuką, fajnie to im poszło, no ale też mieli przygotowane styropianowe te XPS-u, gotowe ciepłe parapety, tak? Tutaj jest podwalina też zrobiona na XPS-ie centymetrowym, do tego będzie doklejony XPS 2-3 cm z zewnątrz. Może tutaj właśnie w koło okna też okleję XPS-em, żeby tutaj było wycieplone, ponieważ no, tutaj był otwór na styk zostawiony i nie było jak wkleić tutaj nie pokażę, od środka możecie zobaczyć. Też XPS 2 cm wkleiłem. No i mieli fajnie, bo tu mieli już wypoziomowane wszystkie otwory. Otwory przygotowane po centymetrze, mniej więcej centymetrze w koło, 1,5 centymetra. Zresztą widać tutaj więcej jest pianki, bo większy otwór był. Tu wiatr zerwał mi trochę tej mojej paroizolacji, którą sobie sam wymyśliłem, ja już to wspominałem. No i tak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie sobie tą ścianę. Szła w miarę fajnie, gdzieś tam bananowe są te płyty. Niestety no ten styropian, mimo że 20 cm ma grubości, to jednak troszeczkę ta pierwsza i druga i trzecia płyta w paczce, bo są tylko trzy, no jest, że tak powiem, bananowa, tak? Także tak czy siak szlifowanie gdzieniegdzie mnie czeka, przejście z poziomicą, później przy nakładaniu siatki długą łatą tynkarską będę zaciągał dodatkowo lekką warstewkę, cienką warstewkę kleju. Widzicie, tutaj słońce południowa strona cały czas wali, także ten styropian, co jest nad tym, na wieńcu, już jest mocno sprażony, ale dobrze, że jest, bo tutaj był problem i musiałem go ścierać, bo ten wieniec lekko rozepchało przy zalewaniu. Zresztą to już widziałem wcześniej, chyba też tak mówiłem, nie? No, w międzyczasie co jeszcze tutaj wpadł zbiornik z deszczówką. Deszczówka już od rynien wszędzie jest rozprowadzona, to na etapie fundamentu, tam możecie sobie zobaczyć filmik, jak to było robione. Sprawdzałem, wlewałem, spływa, wszystko jest ok. Oczywiście na razie z dachu nie spływa, bo dach jest tylko i wyłącznie odeskowany i papą obłożony. I teraz tak, No będę robił blachodachówkę, już jest kupiona, już to jest w garażu i będę kładł na to, z racji tego, że tutaj połać lekko zerwało, na papę bezpośrednio membranę będę kładł. I tutaj zacznie się burza pewnie, że nie wolno membrany na papę i tak dalej, i tak dalej. Rozmawiałem z producentem papy, z producentem membrany. Ja mam membranę akurat z Sotexu, ale to nie ma znaczenia. Jak będzie gruba membrana odpowiednia, będzie swoją rolę spełniała. Przede wszystkim chodzi o to, żeby nie przepuszczała deszczu, tak? Paroprzepuszczalna, no, z uwagi na papę nie będzie tak ta paroprzepuszczalność działała. Co do zbiornika. Zbiornik wpadł 10-litrowy, 10-metrowy i tutaj taka mała podpowiedź. Ludzie, którzy przyjeżdżają ze zbiornikami, to pamiętajcie, że oni zawsze chcą jeszcze coś wyrwać od was, że tutaj jest 70-80 cm nasypu, to już mówili, że potrzebna jest płyta najazdowa, bo i tak dalej, i tak dalej. Płyta jest zwykła, oczywiście powiedzieli, że oni mogą załatwić chwila, moment najazdową, czy coś tam. Płyta jest zwykła, zasypane jest zagęszczone, było zagęszczane zagęszczarką, żeby to nie siadało mi, nic nie siadło, zbiornik jest wszystko ok, tak? Zbiornik, to mogę powiedzieć, jest z firmy ABC Szamba. Także tak to mniej więcej wygląda, trawa sobie rośnie. Jeszcze was tutaj oprowadzę, żeby ten... Aha, płot jest zrobiony oczywiście, nie? Także tak to mniej więcej u mnie się kula. Z racji tych cen, które są, to wyrabiam po prostu wszystko to, co mam. I zobaczymy, co dalej. No kupuję jakieś tam na dalsze roboty materiały, no ale to wszystko jednak bardzo mocno się teraz trzeba kalkulować. No i pewnie wprowadzenie się będzie jeszcze odroczone, no ale taka to jest budowa bez kredytu. Tutaj deski, bałagan, palety, które będę miał, no nie będę musiał chrustu zbierać w lesie, tak jak to nasza władza zaleca, czy tam sugeruje. Także potnę sobie palety, będzie w zimę, żeby odgrzewać się od środka. Wiadomo, z tym styropianem jest nie po kolei, tak? Bo później tynki będą troszeczkę gorzej schły, ale no cóż, no tak to wygląda. Tu od tych krzaczorów musiałem się odgrodzić, bo one tak pylą, że tutaj zaraz by było wszędzie zachwaszczone. Jedyne, co po montażu sobie poprawiałem, to prowadnicę od rolet. Dosyć, no troszeczkę inaczej przymocowałem, troszeczkę mocniej do ramy. Wiadomo, to nie są rolety antywłamaniowe. Aluprofa to są rolety, Intrax systemy roletowe.
Jakie są, takie są. Tu są zewnętrzne rolety, na pozostałych z zewnętrzną inspekcją, na pozostałych są rolety w nadprożach i one były przygotowane otwory już, żeby były te rolety zamontowane. O, tutaj widzicie, nad oknem, czyli rolety nadokienne czy na nadprożach, już nie pamiętam, jak to się nazywa. I tu jest inspekcja od wewnątrz. Tu jeszcze nie poprawiałem mocowania, a nie, tu już poprawione jest mocowanie szyn. Zamotałem się. Tłuczeń jest wysypany tak, jak mniej więcej będzie taras. On będzie trochę większy, ale ten tłuczeń przy okazji wysypywania na podjazd został wysypany. No, resztki ogrodzenia. Tutaj będzie chrust, znaczy się opał. No i taki bałagan. Nie ma kiedy sprzątać. Teraz właśnie kleję jeszcze te trzy kawałki, które we wcześniejszym filmiku widzieliście, jak się bawię, jak się motam. Także tak to tutaj jest. Tu jeszcze będą kraty zamontowane. Na razie okna są zabezpieczone od wewnątrz, żeby nikt niepowołany nie wszedł. No i wycinanka tam pod dachem. Na rolety jeszcze nie powiedziałem, nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem. Przyjdzie XPS docięty ładnie, żeby też nie dociskał tych rolet, żeby one miały swobodę działania. No i co? No i taki krótki filmik. Dzisiaj idziemy na słoneczko jeszcze. Ja kleję te trzy płyty styropianu. Tutaj ta pianka Bauhausa, którą wam pokazywałem. Kleję sobie jeszcze styropian i dziękuję za taki ekspresowy filmik. Tutaj to ja, to jest like, więc proszę o rączki, palce w górę, jak to się zwie, tak się zwie, i o subskrypcję. Pozdrawiam serdecznie. O, takie mam dzisiaj słońce. Na razie, cześć.